W lipcu stwierdzono u mnie przepukliny w odcinku lędźwiowym. Cierpię na bóle bioder z przodu uda aż po kolana. Ból jest nie do zniesienia. Nie mogę spać, nie mogę chodzić. Jakby nogi odmawiają posłuszeństwa. Co można zrobić, by poprawić komfort życia? Czy konieczna jest operacja? Dodam tylko, że mam również zwyrodnienie czwartego stopnia biodra prawego, a teraz boli mnie już lewe. Czyli jest przepuklina w odcinku lędźwiowym, są bóle bioder, ból jest z przodu uda po kolana. Cóż. I jest ciężkie zwyrodnienie stawu biodrowego. W takich przypadkach, jeżeli to jest zwyrodnienie czwartego stopnia, czyli bardzo ciężkie zwyrodnienie, przede wszystkim zadajemy sobie pytanie, czy ten ból pochodzi, czy te dolegliwości pochodzą z kręgosłupa, czy z biodra. Z mojego doświadczenia, częściej w takich przypadkach pochodzą jednak z biodra, ze stawu biodrowego. Oczywiście muszę pacjenta wtedy zbadać, muszę zobaczyć, jak ta przepuklina uciska korzenie nerwowe. Czy jest rzeczywiście ucisk, czy jest to istotne, bo nie każda przepuklina powoduje ból. Natomiast praktycznie każde zwyrodnienie czwartego stopnia stawu biodrowego powoduje dolegliwości. I przy takim zwyrodnieniu stawu biodrowego najczęściej wykonuje się operację, jeżeli oczywiście można wykonać, bo nie u każdego można. Ale najczęściej taka operacja przynosi znaczną ulgę. Nie tylko ulgę dla stawu biodrowego, ale również dla kręgosłupa. Bo gdy biodro się nie rusza albo boli, rusza się słabiej, to bardziej zostaje przeciążony kręgosłup. Pamiętajcie o tym.